Każdy ma taki dzień. Ten moment, kiedy budzisz się rano i myślisz, po co to wszystko? Po co się starać, skoro i tak nic nie wychodzi? Patrzysz na telefon, brak wiadomości. Patrzysz w lustro i widzisz kogoś, kto jest już zmęczony walką. I wtedy przychodzi ta myśl, żeby odpuścić, żeby się poddać, bo przecież ile razy można próbować. Ale wiesz co? To właśnie w takich dniach budujesz siebie najbardziej. W takich chwilach rodzą się ci, którzy wygrywają. Bo różnica między kimś, kto się poddaje, a kimś, kto osiąga sukces, to tylko jedna decyzja. Czy dziś się poddasz, czy spróbujesz jeszcze raz? Choćby najmniejszy krok, choćby najmniejszy wysiłek. To może nie być twój najlepszy dzień, ale może być ten dzień, w którym nie przestałeś walczyć.